Ale czy to nie takich celebrytów właśnie dzisiaj nam brakuje zamiast tych wrzeszczących bachorów z nową dramą co tydzień?
<laughs> Ej, co tak ostro o współczesnym internecie? Kurwa, ej, halo, nie jest tak źle. Rzeczywiście stare pokolenie ma takie myślenie na zasadzie po co iść do lekarza, jeszcze coś ci znajdzie. A ty kiedy dzieci robisz? E, nie wiem, może dzisiaj, zobaczymy, zależy.
Bo nic tak dobrze nie działa na organizm, na ciebie, na, na człowieka, na, na zdrowie, na to, że jesteś użyteczny długo, jak kultura fizyczna, czyli sport.
O. O tak, plus kurwa jeden. Plus jeden. Dobra, o Ibiszu najpierw zobaczymy. Coś pozytywnego potrzebuję, bo narzekamy, dzisiaj narzekamy. Z kanału Wojciecha Dzierwy, kanał bez cenzury.
W Polsce znają go chyba wszyscy, od trzydziestu jeden lat w showbiznesie, a do tego nie walczył we freak fightach, a jednym z największych skandali, jakie zaliczył w swoim życiu, było to, że prowadząc jeden z programów, zapomniał, jak na nazwisko ma jego gość. Może właśnie pomyśleliście, e, nuda, ale czy to nie takich celebrytów właśnie dzisiaj nam brakuje zamiast tych wrzeszczących bachorów z nową dramą co tydzień?
<laughs> Ej, co tak ostro o współczesnym internecie? Kurwa, ej, halo, nie jest tak źle, no, znaczy, jak się, no, też zależy, no, jak się poszuka, to się zawsze znajdzie, tak jak tutaj na streamie, ale zasadniczo chyba nie jest aż tak źle w polskim internecie.
Krzysztof Ibisz w lutym będzie obchodził swoje sześćdziesiąte urodziny.
Co ty pierdolisz? sześćdziesiąte urodziny? Wiadomo, jest ten mem, że on tam ma osiemnaście i w ogóle, ja wiem, ale abstrahując od tego mema, to on nie wygląda na sześćdziesiąt. Wiecie, no wiadomo, też nie na osiemnaście, ale no nie sześćdziesiąt. Niesamowite to jest, czy co on, kur, co on je?
Pewnie większość z was kojarzy te żarty w stylu im Ibisz starszy, tym młodszy. Pokażę wam, jaki ma dystans do siebie, nawet gdy dziennikarze na siłę próbują wywołać sensację, wracając stale do tego tematu.
Botoks robi swoje, ale wiesz, to chodzi o to, że on wygląda młodo, ale nie wygląda w sposób przerysowany, że często jest tak, że ludzie się starzeją, zaczynają stosować te zabiegi i w zasadzie wyglądają jak jakieś karykaturalne wersje siebie, a szczególnie jak tak na siłę próbują zatrzymać czas. A on, no widzisz, że jest starszy, ale kompletnie nie na ten wiek. To jest jakoś tak, nie wiem, no kurwa ze smakiem robione, że on naprawdę dobrze wygląda. O, już widzę, taki tytuł dam na YouTube'a z oglądania tego. Krzysztof Ibisz ma sześćdziesiąt lat? Co kurwa? O, to jest dobre, dobre, pod kontrowersję.
Słuchając wywiadów z Krzysztofem Ibiszem, widzę, że nawet jeśli temat jest dla niego nieprzyjemny, to próbuje obrócić go w żart. Z tym, że jako facet dba o siebie, ćwiczy i zdrowo się odżywia, wyprzedził swoje pokolenie. Czy dzisiaj naprawdę kogoś z nas dziwi czterdziesto czy pięćdziesięciolatek, który dba o zdrowie?
No nie, nie, no to prawda, ale to, to, to jest w sumie cenny, celny argument w takim sensie, że rzeczywiście stare pokolenie ma takie myślenie na zasadzie po co iść do lekarza, jeszcze coś ci znajdzie, po co robić badania, o to zawsze coś tam wyjdzie, że jest nie tak, że właśnie się zgłaszają dopiero jak już jest bardzo źle, to dopiero wtedy wypada coś spróbować zrobić, nie, że takie podejście do używek było y, dużo mniejsza świadomość szkodliwości tego, to znaczy ludzie coś tam wiedzieli, że to może nie jest zbyt optymalne, ale zasadniczo nie, nie mieli takiej świadomości, że jest to aż tak złe, czy tak szkodzące, a szczególnie długofalowo, jeżeli się z tego korzysta. Więc faktycznie, jeżeli Ibisz, no bo właśnie kurwa ze względu na ten wiek no jest kurde tym starszym pokoleniem, już wtedy to przekminił i zaczął dbać o zdrowie prawdopodobnie w kontekście braku używek, jakiejś diety, ćwiczeń i tak dalej, no to jest zajebistym przykładem na to, że pewnie przy jakimś wspomaganiu medycyny estetycznej, ale mimo wszystko, że ma to sens, że rzeczywiście dbanie o siebie gdzieś tam przez całe życie na starość procentuje. To jest optymistyczne akurat. Czy ty byłeś kiedyś u lekarza na N F Z? Oczywiście, że tak. A ty dwadzieścia lat i wrak człowieka. Po pierwsze mam trzydzieści, a po drugie nie jestem wrakiem człowieka. Jestem w całkiem niezłej formie. Człowieku, normalnie trzy razy w tygodniu mam treningi po dwie i pół godziny, czasami nawet trochę więcej. Ja jestem zadowolony ze swojej formy.
Przylgnęła taka łatka, jeżeli może się pogodzić ze starością, z upływem czasu, że coś robisz, żeby się odmładzać. Nieprawda.
Wiesz co, znaczy, najciekawsze jest to na przykład, że takimi osobami, które o tym mówiły, był na przykład Kuba Wojewódzki.
Najstarszy dwudziestolatek.
Tak.
Właśnie, zobaczcie, to jest ciekawe porównanie, czyli na przykład to, jak się starzeje Wojewódzki i to, jak się starzeje Ibisz. U, wo- u Wojewódzkiego jest coś takiego, że no widać, że się starzeje, ale on próbuje to nadrobić takim skrajnie młodzieżowym podejściem do życia, taką beztroską, takim, nie wiem, no życiem trochę jak kurwa nastolatek, nie? Który nie ma żadnych problemów i sobie robi co chce, mówi co chce. Jest taki tam, nie wiem, wolny, bo, bo jakby zamyka oczy na całą taką sferę dorosłości i odpowiedzialnego życia. Plus cały ubiór, tak, jakieś marynarki sportowe, trampeczki i, i, i próbuje gdzieś tam tym nadrabiać jakimś poczuciem humoru, błyskotliwością, których oczywiście mu nie brakuje, ale jednak jest to takie nieadekwatne do tego wieku aż do przesady. Ja takie mam poczucie. Oczywiście jak się wygłupia, bo jak no czasami wchodzi na poważne tematy, to widać, że umie coś rozkminić, ale generalnie mówię o wizerunku jego. Natomiast u Ibisza jest coś takiego, że widzisz, że to jest trochę boomerskie, ale kurwa w takiej dawce, że cię to nie cringe'uje, tylko masz taki podziw, że gość do tego stopnia ogarnia. Przynajmniej ja tak odbieram postać Ibisza, że ja widzę, że on w tym internecie ktoś mu trochę coś podpowie, coś ten, ale to jest tak zrobione ze smakiem, no, że nadąża, ale nie tak, że na siłę próbuje robić z siebie dwudziestolatka, no, mentalnego.
Ty jesteś jednym z najprzystojniejszych e, polskich prezenterów.
Nie mów tak. Zawsze wiesz tak, mówienie facetowi takich rzeczy to jest bardzo krępujące, jak nie słyszmy tego.
No dobrze, ale ja chciałam się zapytać, czy ty uważasz, że taki dobry wygląd jest przepustką do serc publiczności?
Generalnie uważam, że nie jest. Jeżeli nie ma warsztatu, profesjonalizmu, jeżeli nie ma doświadczenia, to wyglądem niewiele zwojujemy albo na bardzo krótko.
Ale nie oszukujmy się, ty wyglądasz świetnie, a także dbasz o siebie.
Żyję w miarę higienicznie, oczywiście bez jakiegoś fanatyzmu jedzeniowego, ale gdzieś tam mniej więcej kontroluję, co jem.
Człowiek ode mnie starszy to tak
To! No ten jaki młody, kurwa, jeszcze łysy, no. Kojarzę go.
naprawdę o wiele młodszy. Dzień dobry.
Cześć kochani, dzień dobry, to ja, Krzysztof Ibisz.
Krzysztof Ibisz. I jak pomimo tak dużego doświadczenia wyglądać tak młodo? Niepokojąco
<laughs> Niesamowite.
Ale słuchaj, ja uważam, że to jest bardzo dobre.
śnieżno-białe zęby.
Osoby, które występują publicznie, powinny jakoś wyglądać, żeby nie robić złego wrażenia na widzach, nie powodować ich jakiegoś dyskomfortu. Teraz mamy cztery K, telewizory, za chwilę wchodzi nowa, jeszcze wyższa jakość.
Wszystko widać, oczywiście.
Wszystko widać.
Ale tutaj Blobulowa wcześniej dobrze napisała, że U Ibisza na całe te wrażenie jego młodości ma wpływ nie tylko to, że on sobie robi jakieś zabiegi, ale również jego sposób bycia. I to dopiero to kombo powoduje, że masz wrażenie młodego gościa, który nie ma jakiegoś takiego brain foga, który szybko łapie, który jest błyskotliwy, który odnajduje się w tym świecie, który rozumie, co się dzieje w popkulturze, w której się obraca, który podchodzi profesjonalnie do tego, co robi i dopiero to całe wrażenie powoduje, że w twoim mózgu buduje się obraz, że ten gość jest młody duchem, może niekoniecznie wiekiem, ale że tworzy się kompozycja, która nie powoduje jakiegoś takiego zgrzytu w głowie. No to, to, to jest coś takiego, jak tutaj nawet on się wypowiada, to jest tak, tak swobodnie, że w życiu byś nie powiedział, że on ma sześćdziesiąt lat. Prawdopodobnie można gdzieś, nie wiem, popatrzeć na ludzi dookoła, być może na swoich rodziców, być może na, nie wiem, dziadków, whatever, którzy są w podobnym wieku i zobaczyć, że oni, no, no w ogóle ich nie widzisz z taką opcją na tak swobodne na przykład myślenie, czy jakieś rozkminianie, czy, czy, czy spontaniczne wypowiedzi, czy ogarnięcie świata.
Widać, że dziennikarze bardzo by chcieli wywołać jakąś sensację, zwłaszcza z Krzysztofem Ibiszem. Byłoby to idealne. Przecież jak świetnie by się klikał temat z gościem, który przez tyle lat nie miał żadnej afery. Szukają tak na siłę, że robi się to po prostu niesmaczne.
Może różyczki?
Dobra, okej, no to dalej w takim razie. To, to wzrost najpierw.
Ale czemu o tym rozmawiamy? Bo to ma jakie znaczenie?
To masz ponad metr, to chyba, to chyba dobre, baby.
Nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Tak się składa, że razem z nami pan profesor Bartłomiej Noszczyk, oddział Klinicznej Chirurgii Plastycznej.
Użyłeś pewnego podstępu, zapraszając mnie tutaj. Nie powiedziałeś, o czym będziemy rozmawiali, więc moje pytanie jest takie, dlaczego mnie zaprosiłeś do tego odcinka?
To jest też ciekawe, bo teraz jakby z tych fragmentów, które oczywiście są tutaj pokazane, jasno wynika, że Ibisz jest osobą, która traktuje swój wygląd jako narzędzie, natomiast stara się od tego dystansować, żeby to nie było głównym elementem zainteresowania wokół jego osoby. Czyli on nie chce być znany z tego, że jest młody, tylko chce być znany z tego, że dobrze wykonuje swój zawód. Wygląd jest elementem tego zawodu, natomiast nie chce, żeby to było czymś przyśmiewającym cały jego bagaż doświadczeń, cały jego kunszt w prowadzeniu jakichś programów i bycia osobą odpowiedzialną za jakieś projekty i twarzą tych projektów. To jest ciekawe, nie? Że, że mógłby w to iść, ale widać, jak mocno on się w tych wywiadach dystansuje, czyli że ten wygląd jest narzędziem, ale nie chciałby, żeby go definiował. Fajne to jest. W sensie wydaje się, no kurwa, spoko gość.
Zanim rozpoczął karierę telewizyjną, miał również epizod w polityce. Zaledwie dwudziestosześcioletni Krzysztof Ibisz dołączył do partii założonej przez Janusza Rewińskiego.
Polska Partia Przyjaciół Piwa.
<laughs> Ja pierdolę. Ciekawy epizod w życiu, no.
Polska Partia Przyjaciół Piwa była początkowo traktowana jako żart, jednak z czasem zyskała pewne poparcie i zarejestrowała się jako ugrupowanie polityczne. Krzysztof Ibisz uczestniczył w pracach Komisji Kultury i Środków Przekazu, A później, jak na ironię, przeszedł do koła poselskiego Partii Emerytów i Rencistów.
Utworzyłem ustawę radiofonii i telewizji. To, to było bardzo ważne rzeczy, że mogłem też jakby prawnie zająć się tym procesem.
Ty, ale jaki on ma bogaty życiorys, ty. Ja aż tak nie wiedziałem, nie interesowałem się jego postacią. Tutaj jakąś politykę zahacza, trochę jakieś memiczne rzeczy se brał udział. Tutaj oczywiście prowadzenie programu w Sejmie sobie występował pojebany. Nie wiedziałem, że on aż taki bogaty ma życiorys.
Po ukończeniu kadencji rozpoczyna pracę jako prezenter w Telewizji Polskiej. Znalazłem nagranie, jak Krzysztof Ibisz relacjonował koncerty w Jarocinie. W internecie można trafić na komentarze osób, które bardzo krytykują go za tamto wystąpienie, ale Ibisz wyjaśnił, jak ta sytuacja wyglądała od zaplecza.
To był pierwszy mój występ na żywo. Pierwszy raz telewizja w ogóle też była w Jarocinie. Wejście na żywo dla programu drugiego. Miałem dojść do niego i powiedzieć, że właśnie to jest telewizja, że program drugi, więc wchodzimy na żywo, widzę swoją twarz w monitorze, wychodzę na scenę i nagle lecą jakieś butelki, pomidory, kamienie na scenę i publiczność skanduje: komercja, komercja.
Komercja.
Jakby telewizja dla nich to było, że ten festiwal się sprzedał.
Nawet mniej tak.
Był wielki stres, jakoś udało się dobrnąć do końca zapowiedzi, potem Jurek zapowiedział koncert i zaczął grać Big Cyc.
Po czterech latach przechodzi z Telewizji Polskiej do T V N-u, a następnie do Polsatu. Teleturnieje, z których kojarzy Krzysztofa Ibisza, to
Nie no, to ja pamiętam, kurwa, to wspomnień czar, bo było tak, że w podstawówce miałem na godzinę trzynastą na przykład lekcję, bo wiecie, było dużo dzieciaków, wtedy jeszcze się Polacy rodzili, nie to co teraz, wszyscy umieramy. Były zapchane szkoły, no i było tak, że były dwie grupy i akurat no miałem tak, że miałem na trzynastą do szkoły i do wieczora, no to sobie oglądałem w telewizji właśnie awanturę o kasę, no pamiętam, kurwa, się nie chciało wychodzić do tej szkoły. Jezu, do tej pory pamiętam taki jeden letni dzień, że oglądałem tę awanturę o kasę. Pamiętam, że sobie świeciło słońce, było ciepło, ale tak nie za bardzo. I miałem sobie, myślałem, że muszę iść do szkoły. Kurwa, ja chyba aż wtedy do mamy dzwoniłem, czy na pewno muszę iść, czy może nie ma na tyle dobrego dnia, żeby powiedziała, że dziś nie muszę. Chyba pamiętam, nawet do niej dzwoniłem. Jak ja się cieszę, że teraz tak nie muszę. A ty kiedy dzieci robisz? E, nie wiem, może dzisiaj. Zobaczymy. Zależy.
Nie będę wymieniał wszystkich programów i seriali, w których Krzysztof Ibisz brał udział, ponieważ nie mam z nimi jakichś osobistych wspomnień. Bardziej zainteresował mnie światopogląd, jaki ma Krzysztof Ibisz. Większość rozmów z Ibiszem skupia się na podpuszczaniu go, żeby opowiadał o swoim wyglądzie, zębach czy diecie. On też sam jako prezenter używa wielu zapychaczy w swoich wypowiedziach i jest bardzo poprawny politycznie. Całkowicie to rozumiem, bo właśnie na tym polega w dużej mierze jego kariera. Nie jest typem kontrowersyjnego prezentera, ale przynajmniej medialnie ma sprawiać wrażenie grzecznego i neutralnego.
Mam wrażenie, że w moim programie udaje mi się moje rozmówczynie otworzyć.
Nie wiem, bo wydaje mi się, że on jest taką osobą, że skupił się po prostu na tym, co dobrze robi i nie wychodzi poza to. Po prostu trzyma się tych ram, nie? I tyle. I taką decyzję podjął, że nie podejmuje tego ryzyka, że nie wpierdala się w jakieś inne rzeczy. Po prostu znalazł to, w czym jest dobry i tego się trzyma i tych ram. To jest jakiś pomysł na życie. Znaczy ja bym do końca aż tak nie potrafił, żeby to aż tak było tak na, na, na sztywno, bo jednak, nie wiem, no lubię tą taką iskierkę ryzyka, ale nie wiem, ibisz taki właśnie grzeczny się wydaje. Co? Powstałem tylko dlatego, że mój ojciec przypomina trochę Krzysztofa Ibisza, mama mi mówiła. <laughs> A ty też przypominasz teraz Krzysztofa Ibisza, czy nie? Jak się wylosowało?
Dla mnie w ogóle kultura fizyczna jest bardzo ważna, bo nic tak dobrze nie działa na organizm, na ciebie, na, na człowieka, na, na zdrowie, na to, że jesteś użyteczny długo, jak kultura fizyczna, czyli sport.
O. O tak, plus kurwa jeden. Plus jeden. Dlatego już dziś patrzycie na Ibisza, mówicie, ale on młodo wygląda. Jak to możliwe? Właśnie zdradził wam z jeden z sekretów tej długowieczności swojej, formy, świeżości umysłu. Co to jest? Ćwiczenia, sport. Więc ruszcie dupę i zacznijcie coś ćwiczyć. Ja polecam siłownię, bo uwielbiam siłownię, ale możecie znaleźć sobie coś innego. Jest mnóstwo rzeczy, w których można mieć fan z ruchu i poczuć siłę własnego ciała. Tak, jak boli cię kręgosłup, jak masz jakieś problemy, to sprawdź to, ale zasadniczo i tak w finale dotrzesz do etapu, w którym się okaże, że warto regularnie uprawiać sport, żeby w przyszłości nie mieć takich czy poważniejszych problemów ze zdrowiem. Siłka mi nie przypadła do gustu, ale od dwóch miesięcy cisnę jogę. No i zajebiście i bardzo dobrze, wiecie, tu chodzi o to, żeby próbować różnych rzeczy. Może być punktem wyjścia siłownia, bo jest dosyć uniwersalna i nawet jak wam się super nie spodoba, to ten czas, który przetrenujecie, da wam podstawy do tego, żeby potem się ruszać w jakimś innym zakresie. Przy okazji, nie wiem, kurwa, grania w squasha, tenisa, no wszystko jedno, albo jakiejkolwiek innej, wspinania się na ściance, wszystko jedno. Więc tak czy siak, zacznijcie sobie od czegoś, spróbujcie i ruszcie dupę. Zamiast tylko gadać, że ibisz zajebiście wygląda i o, pewnie takie geny. No nie. Czy seks też może być jako sport? W teorii tak, ale musiałbyś go regularnie uprawiać, nie? Bo jednym z takich elementów yy, no, budowania kondycji, czy ogólnie jakiejś formy fizycznej jest regularność i dyscyplina. No i też musiałby trwać dłużej niż dwie minuty na przykład, nie? To też. Także jest parę, parę gwiazdek przy tym, ale no tak. O Jezu, a co ty pierdolisz, moja prababcia całe życie bez pocenia i ćwiczeń ma sto trzy lata. Ta, jeszcze pewnie jara szlugi, a wieczorami wali setę, nie? To oznacza, że to jest dobry sposób na długowieczność. Weź się kurwa rozbieg i możesz postawić na to, że wylosowałeś jakieś niesamowite geny i nic nie robiąc tyle przeżyjesz. Też pytanie w jakiej formie, nie? To jest inna sprawa, bo to też nie chodzi o to, ile się żyje, tylko w jakiej jest się formie w trakcie tego życia. Jest to granie na loterii i wiem, że wielu z was pewnie lubi automaty i już się nie może doczekać wtorku. Natomiast mimo wszystko uważam, że jeżeli mamy na coś wpływ, jeżeli możemy zwiększyć swoje szanse na to, żeby żyć lepiej, a nie gorzej, to warto z tego skorzystać. Więc jeżeli są takie zmienne, jak na przykład zdrowe żarcie, ograniczenie mocne używek, sport, to warto z tego skorzystać. Plus wiadomo, tam sen, jakaś suplementacja i tak dalej.
cokolwiek wam potrzeba, też w kontekście zadbania o podstawowe jakieś aspekty zdrowotne, to warto te swoje szanse zwiększyć. I nadal, czy to wam gwarantuje coś?
Może różyczki?
No oczywiście, że nie.
Piękne.
Może nie ćwiczyła, ale jaj pracowała?
Warto.
Jaki tryb życia prowadziła, co jadła? Nasi dziadkowie ogólnie mieli i na dietę, i tryb życia.
No tak, to jest wiadomo, dużo zmiennych, ale chodzi mi o to, że jak na któreś mamy wpływ, to skorzystajmy z tego. Jeżeli już mamy świadomość, że możemy poprawić jakość swojego życia w jakiś sposób, to skorzystajmy z tego. Jeżeli sport jest takim ważnym czynnikiem, no to znajdźcie coś dla siebie i ćwiczcie. Naprawdę, uwierzcie mi, że mega to wpływa na samopoczucie, mega to wpływa na to też, co się dzieje w głowie. Tu nie chodzi tylko o to, że fizycznie się lepiej czujecie, że na przykład, nie wiem, lepiej się śpi po tym, ale ogólnie, że człowiek jest taki bardziej żywy, kurwa, więcej ci się chce, lepiej się czujesz. I to jest bezcenne, no.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Krzysztof Ibisz ożenił się po raz trzeci, a jego żona jest o dwadzieścia siedem lat młodsza.
No, czyli są w podobnym wieku.
Jakie są plusy posiadania młodszej żony?
Akurat wiek nie ma znaczenia w miłości. No, zakochujesz się i, i kochasz tę osobę. Myślę, że takim plusem osoby, czy starszej od nas, czy młodszej od nas, jest inna perspektywa, pokazanie innego spojrzenia, z innego punktu.
No ale dobra, to realnie jak on ma sześćdziesiąt, to ile ona ma? trzydzieści? Tak? Ile ma ta partnerka wtedy? Jakieś trzydzieści, no to dorosła kobieta. No dobra, ale z drugiej strony pomyślcie, że macie na przykład, no dobra, załóżmy, macie sześćdziesiąt lat, nie? Pytanie powiedzmy, a no nie wiem, to w sumie do mężczyzn i do kobiet, to nieważne. No macie sześćdziesiąt lat i z jakiegoś tam powodu jesteście sami. No może nigdy nie mieliście trwałej relacji, może się rozwiedliście, nieważne, nie? Jakbyście szukali partnera lub partnerki, to naprawdę byście szukali w podobnym wieku, tak na zasadzie pięćdziesiąt sześćdziesiąt, czy jednak szukalibyście młodszej osoby? Nie wiem, jak kiedyś, ale teraz wolę starszych. <laughs> Czyli jakbyś miała sześćdziesiąt, to byś szukała jakiegoś siedemdziesięciolatka, tak? Co znaczy szukali? Jak się zakochasz, to wiesz. No dobra, no ale masz jakieś preferencje, nie? O tym pytam. Jak tak na, wy-, na, na wyczucie własne, w jakich kręgach byś szukał bądź szukała? Może młodszej, ale też z rozsądkiem pięć sześć lat, ale nie trzydzieści czy coś. No właśnie nie wiem, ja mam wrażenie, że to jest tak, że jak są tacy starzy, starzy ludzie, no w sensie, no, no to będę tak mówił, no, że jak mają sześćdziesiąt lat, że bycie z trzydziestolatką to w gruncie rzeczy to jest no, dorosła kobieta z jakimś już bagażem doświadczeń, to nie jest w żadnym wypadku jakiś dzieciak. No wiecie, jakby miała dwadzieścia jeden, to co innego, ale trzydzieści lat, no to kurwa, no jesteś dorosłym człowiekiem, no. Nawet jak prowadziło się jakieś takie lżejsze życie, to w wieku trzydziestu lat, no, no trzeba, skoro już dotrwałeś do tego wieku, być w jakimś stopniu tam ogarniętym, nie? Nie wiem, czy to jest taka szokująca różnica wtedy, że właśnie im, im dalej to tak jakoś po trzydziestu już nic się nie zmienia mentalnie. Nie wiem, czym tak generalizował. Znaczy może, może u większości ludzi tak, ale jeżeli jesteś taką osobą, która stawia na rozwój, która aktywnie żyje, to, to, to pewnie całe życie ewoluujesz w istotny sposób.
Ale czy nie jest tak, że dużo młodsza kobieta ma zupełnie inną energię, mniejszy bagaż życiowy, pewną lekkość i, nie oszukujmy się, atrakcyjniejszy wygląd? Żeby nie być tutaj jednostronnym, kobiety przecież również często szukają starszego partnera, który będzie miał większe doświadczenie życiowe, i lepszą pozycję finansową. Nie twierdzę w tej dygresji, że nie można dobrać się jako rówieśnicy. Mam wrażenie, że społeczeństwo często podchodzi do tego niewygodnego tematu, tak jakby zamknięcie oczu sprawiało, że dane zjawisko przestaje istnieć. Tak jak dzieci, które zatykają uszy i udają, że nie słyszą. Z perspektywy mojego wieku, czyli skończonych trzydziestu jeden lat, chociaż opowieści o bezinteresownej miłości na całe życie od zawsze brzmiały dla mnie pięknie, to jednak w praktyce bezpieczniej jest brać pod uwagę różne scenariusze.
O, to podobnie.
Aktualna żona Krzysztofa Ibisza to dwudziestodziewięcioletnia Joanna Kucbalska. Karierę w modelingu rozpoczęła już w wieku trzynastu lat, a w pewnym momencie przerwała nawet dla niej studia medyczne. Jednak ostatecznie wróciła na uczelnię i obecnie pracuje jako lekarz w Warszawie. Poznali się przypadkowo na siłowni i aż do zaręczyn ukrywali swój związek.
Jak można się poznać przypadkowo z Ibiszem? Przecież to jest tak znana postać. Ibisza będzie kojarzyła twoja dziesięcioletnia siostra, jak i sześćdziesięcioletnia babcia, czy tam siedemdziesięcio. Jak można się przypadkiem z Ibiszem poznać? Ona jak się rodziła, to już każdy znał Ibisza. No właśnie.
Poprzednie małżeństwo Krzysztofa było z Anną Nowak-Ibisz, znaną z programu Pani Gadżet.
O.
Poznali się, kiedy oboje mieli po szesnaście lat i, jak sama wspomina, od razu jej się bardzo spodobał. Niestety Krzysztof zaczął się wtedy spotykać z inną dziewczyną.
A, ale nie byli razem. Dobra, dobra.
Trafili razem na studia do Łodzi i, jak Anna wspomina, Krzysztof próbował się wtedy do niej zbliżyć, ale go odrzuciła. Rok po ślubie na świat przyszedł ich syn Vincent, a małżeństwo skończyło się po czterech latach, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku, ponieważ Krzysztof odszedł do innej kobiety. Patrząc na obecne wystąpienia Anny, widać, że bardzo mocno ją to dotknęło. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Krzysztof Ibisz poślubił swoją pierwszą żonę, dziennikarkę Annę Zajdler.
Kurwa, on wtedy też tak jakoś młodo wyglądał. Przecież wygląda jak jakiś gimnazjalista.
Sam stwierdził po latach, że takie upublicznianie życia prywatnego było błędem. Podobnie
Co? Może młodo wygląda, ale atrakcyjny to nigdy nie był? Co ty pierdolisz, magiczny wojownik? Ej, Blobulowa, czy Ibisz jest przystojny? Bo chuj, Blobulowa nie pytam. Ogólnie, czy Ibisz jest przystojny, czy nie? Bo Blobulowa powie, że nie ma tatuaża szatana na nodze, to nie jest. Dobra, większość mówi, że jest. Dobra, ale Blobulowa, czy dobrze strzeliłem, że twoim zdaniem nie jest Ibisz przystojny, czy, czy nie? Powiedz, czy już znam twój gust, czy nie? Ani się nie podoba, ani się nie podoba, nie mam... Specjalnie to robisz, żeby mi nie przyznać racji. Spoko, spoko.
jak w drugim małżeństwie i tutaj po roku urodził się ich syn Maksymilian,
Ten, co geny rozrzuca.
a po sześciu latach oboje postanowili się rozstać. Krzysztof Ibisz z całą pewnością nie jest idealny, ale jak na świat mediów to jeden z nielicznych celebrytów, który przez ponad trzydzieści lat pracy potrafił utrzymać swój pozytywny wizerunek w oczach widzów.
No. Nie wiem, ciekawa ta postać Ibisza, ale faktycznie jakoś tak nie kojarzę. Może były jakieś z nim afery, ale jakoś tak nie pamiętam nawet, żeby jakieś były. Może coś z nim było. No generalnie pamiętam go z programów, chłopak, który się tego trzyma, dobrze to wykonuje. Był nawet pomysł, żeby go do Zgrzytu zaprosić właśnie Ibisza i se z nim pogadać. Tylko kwestia jest, w sumie nie wiem, na czym to stanęło, bo Gimper jakiś tam kontakt z nim ma, ale nie wiem, na czym to stanęło. Bo ja bym sobie pogadał z Ibiszem, wydaje się bardzo, bardzo taką ciekawą postacią. Ciekawe, czy w oczach własnych dzieci też? A nie wiem, zobacz, że czasami w świecie celebrytów są afery z dzieciakami, wiesz, znanych ludzi i potem są jakieś z tego problemy. Chyba u niego na ten moment nie było. Wiesz, to też nie jest tak, że na przykład te związki, w które wchodził, to się rozpadały po roku czy dwóch, tylko no, no dłużej trwał w tych relacjach mimo wszystko, nie? To też nie jest tak, że na chwilę i elo. Czy widziałeś piosenkę z Ibiszem Uśmiech Proszę? Oczywiście, że tak, przecież to był viral na, na polskim internecie, oczywiście, że tak. Syn Martyniuka, no, no na przykład, nie? Daleko nie trzeba szukać w historiach, które omawialiśmy, no chociażby, no. No, także Ibisz ciekawa postać, fajnie było sobie obejrzeć, trochę, trochę przekminić.